Wystawa WIĘZI podobieństwa i tożsamości zaczerpnęła tytuł z mowy noblowskiej Olgi Tokarczuk i myślę, że te słowa wyrażają, jaka ta wystawa miała być. Takie słowa klucze tej wystawy to czas, miejsce, pamięć i podróże. A jak wiemy, podróże są różne. I tak Izabella Gustowska opowiada o swoich 40-letnich podróżach po świecie. Przygotowała pracę z cyklu Lustra, w których fotografuje swoje odbicie w lustrze, ale trzeba się wczytać w kod QR, który tak naprawdę wyjaśnia intencje artystki. Aleksandra Simińska przybliża nam podróże artystyczne, spotkania z artystami, fascynację tymi artystami, również cytuje tych artystów, nawiązuje z nimi dialog. Innego rodzaju podróż odbywa Anna Kowalska-Szewczyk, która mówi o takiej przymusowej podróży, czyli opuszczeniu domów, ludzi, miejsca. I chociaż to opuszczenie zdarzyło się już dawno w przeszłości, to jednak bardzo wpływa na teraźniejszość tych ludzi. Natomiast Sonia Rammer mówi o podróży, która jest inspiracją, o jej pasji górskiej i o jej podróżach w góry, które nie tylko wypełniają jej życie, ale również jej pasję twórczą. Tomasz Koudela zaprasza nas do Ostrawy, do miejsca, gdzie znajduje się Galeria Plato w Ostrawie. Jest to miejsce, które miało tętnić życiem i sztuką, natomiast nic się w tym miejscu nie dzieje, pomimo tego, że jest to miejsce, które generuje bardzo duży budżet i zatrudnienie. Kolejna osoba, Milan Cieslar, który swoje obrazy zawsze mówi, pracuje szybko i cyklami, nie traci czasu i docenia rolę przypadku i automatyzmu w swoim malarstwie. Natomiast Andrzej Leśnik poprzez swoje obrazy białe na białym generuje widzenie i nie tylko prowokuje nas do obserwacji, ale również do myślenia przy tych obrazach. Magda Kleszyńska z kolei zawsze stawia w swoich pracach bardzo ważny cel przedstawienia formy, formy, która się rodzi, która się przeobraża, ale która również nigdy nie znika, ona zawsze istnieje i zawsze sytuuje się na pograniczach różnych faktur. Dáša Lasotová z kolei zawsze prowadzi taki dialog między słowem a obrazem i zastanawia się, na ile obraz może przytoczyć słowa, a słowa na ile mogą opisać obraz. Problemem czasu zajmuje się Anna Maria Brandys i myślę, że moje prace, czyli Anny Imielskiej, też dotykają problemu czasu i właściwie zostały wykonane z podobnej materii, czyli z jakichś starych dokumentów, listów, które może by zostały wyrzucone, a które zostają przywrócone pamięci i zostaje stworzone nowe odczytanie. Magda Rucińska Mówi o miejscu zakorzenionym, mówi o miejscach swojego dzieciństwa, miejsca zamieszkania przez swoją rodzinę. W podobny sposób odnosi się do miejsca Aleksander Radziszewski, który z kolei opowiada o Kaszubach i o miejscu, które jest dla niego bardzo ważne, rodzinnym miejscu. Opowiada legendy kaszubskie, które jednak nie mają tylko wymiaru lokalnego. Ania Tyczyńska, która w swoich pracach też mówi o kruchości czasu, pokazuje pył po wianku, a jednak jej prace w bardzo dużym stopniu odnoszą się do kosmosu. Przynajmniej ja je tak odczytuję i takiej właśnie drobinki, którą jesteśmy w tym kosmosie. Każdy artysta inaczej się wpisał w tę wystawę, ale myślę, że znaleźliśmy jakieś wspólne punkty, linie i płaszczyzny porozumienia. Bardzo dziękuję artystom za udział w wystawie. Żałuję, że ta wystawa na razie tylko jest online. Zachęcam do zapoznania się z dokumentacją, z pełnym tekstem na stronie internetowej. Dziękuję bardzo.